Uwaga! Cofaj się. <laughs> Jesteś gotowy? Będziesz biegł? Okej! <laughs> To był falstart. <laughs> Nie liczy się. Aresław, jestem ciekawa, kto spadł ze strychu z tym domkiem. <laughs> Jaki kot? <laughs> Bo ten domek był u góry. Musiał kot do niego wejść i spaść. Nie widać cię, Aresław. Tylko uszy widać. Wejdź, Arciu, tutaj. Poczekaj, bo idę po konie, dobra? Nie ruszaj się. Dzieciok, wyszłaś? Nawet nie pytajcie, co ten biedny koń wczoraj przeżył. Arciu, musisz iść koło mnie, dobra? Chodź, równaj. Żeby źrebak cię nie zdeptał. Leci dzieciok! Ares, uważaj. Tupta sobie, tupta. <laughs> Ale wesoło sobie tupta. Epoka wczoraj dostała kolkę. Godzinę przed tym, jak miała zejść z pola, patrzymy, a ona leży na polu, a do niej to jest niepodobne, żeby leżała na polu. Może Arciu, bo w ciebie weszłam. <laughs> Przepraszam. Wzięliśmy ją do boksu i ona w boksie też się położyła, więc no już wiedzieliśmy, że coś jest nie tak. Więc zaczęłam ją gonić po podwórku. Ogólnie kolka to jest coś takiego, że koniowi w jelitach zalega albo treść, albo gazy i koń sobie nie może poradzić z tym. No i właśnie u niej tym razem było tak dziwnie, bo zazwyczaj koń się kula przy kolce, a ona się po prostu kładła i leżała. A później jak już wzięliśmy ją na podwórko, to ona się kładła plackiem na podwórko i w ogóle się nie kulała. I ona w ogóle nie pierdziała, tylko załatwiła się tam cztery czy pięć razy, więc w sumie dosyć dużo. Dobra, chodź, Arciu. I ja chyba z półtora godziny, półtorej godziny goniłam ją po podwórku. A wiecie, ona nie ma kompletnie kondycji, no bo ona nie robi nic na co dzień, więc po pół godzinie już była taka mokra, a to jej w ogóle nie przechodziło. I tak na przemian stępowała, kłusowała. No ale po pół godzinie zaczęła się kłaść na ziemię, tak wiecie, padać, nawet tak z biegu, że biegła sobie, biegła i nagle padała i się kładła. No to wiecie, już tak poważnie się robiło, nie? No i aż do ciemnego goniłam ją po tym podwórku, bo na lonży tak średnio chciała chodzić. Za mało tam miejsca było, żeby na lonży ją y, gonić, bo się bałam, że się przewróci. Minęło półtorej godziny, wzięliśmy ją do środka, bo ona już była tak zmęczona, już nie dość, że ten brzuch ją bolał, to ona jeszcze była tak zmęczona, że ona w boksie padła i się położyła znowu. Źrebak ją tam nogą próbował pukać, żeby wstała. Też chyba czuł, że coś jest nie tak. No i ostatecznie, bo ona przez to półtorej godziny w ogóle gazów z siebie nie wypuszczała. I w końcu w boksie jak się położyła, to zaczęło jej przechodzić, ale to naprawdę długo trwało, to trwało kilka godzin wszystko. Już myślałam, że coś poważnego jej jest. No ale już jak się wypierdziała, no to jej przeszło. Ona nawet już się później wkurzała, jak babcia jej brzuch masowała. Ona tam nawet chciała babcię ugryźć, bo musiało ją naprawdę brzuch boleć. No ale ostatecznie wszystko się dobrze skończyło. Oczywiście z łakomstwa to wszystko, nie? Bo za dużo zjadła. Koń jak za dużo zje, to właśnie takie coś się może stać.
No. Wio. Kus. Kus. Rex, wyjdź. Kładzie się. No co jest? Kładziesz się? Ares, chodź tu. Źle to wygląda. Dobra, Arciu, chodź kureczki wypuścić. Chciałeś jajka zbierać, tak? Ja myślę, że to za szybko na jajka. Ja myślę, że za szybko, żeby kury jeszcze wypuścić. Co ty myślisz? A jak rozwalą tu wszystko? Zobaczymy, jak tu wygląda. Czy ubiły to? Pokażcie, jak to wygląda. Nie ma tragedii. W ogóle zamówiliśmy taką... Dobra, idźcie. Taką kostkę z wita. Nie wchodź w nie, Ares, bo Stasiu na ciebie ruszy. Chodź, Arciu, tu. Ares! Stasiu w ciebie wpadnie, jak zobaczy koszyk. Taką kostkę z witaminami do dziobania, żeby siebie nie dziobały. To będą dziobać kostkę. Wiesz, co mam? Twój wapń, którego nie zjadłeś, bo nie możesz. To są skorupki jaj. Ja myślę, że my to damy kurom. Trzymaj do koszyka. Idź daj kurom.
<laughs> Ale nie tam. Tak teraz chciałam im dać, wiesz? On idzie jajka zbierać. Arciu jest trochę za szybko, tam pewnie pełne gniazda kur. Jeszcze chwilę, dobra? Zobacz. Kury w gnieździe, daj im spokój. Czy to kokusia? Czy to kokusia? Ała, <laughs> dziobnęła mnie, ej. Ty, to ja. Widzisz? Kokolinka się nie da. Ona się rękawiczki przestraszyła. Kokolinka to nawet konia dziobnie w dziób. Nie, Arciu? Powiedz, ona nawet siwą dziobnęła. A siwa to tam nic sobie z tego nie robi. Ona ją dziobała po pysku, a ona nic. Proszę oddać mi wapń. A wam powiem lepszą rzecz. Poddaliśmy się już z Mary. O nie, koszyczek mu spadł. Podnieś. Podnieś koszyczek. Ten wapń nie jest dla ciebie. To dla kucaków. Kucakom to damy, dobra? Bo Mary nie może ani chodzić w zagrodzeniu, ani na lince, ani na łańcuchu, ani na niczym. Poddaliśmy się ostatnio. Zaprowadziliśmy ją na pole tam do Epoki. O dziwo, Epoka jej nie przekopała, tylko ją powąchała i jadła dalej, no bo dla Epoki jedzenie jest najważniejsze. Chodźcie, kurki, zobaczcie, co mam. Kury macie! A jak ty wyglądasz? Kucaki! Mary stwierdziła, że nie będzie w takim towarzystwie i że ona idzie do domu. <laughs> Także ona była tam bardzo daleko, a ona sobie tu poszła. A tutaj jest drut, nie? Więc ona się bała przejść przez ten drut. Trzeba było wyjść tutaj po nią do drogi. Arciu, jak ty wyglądasz? <laughs> Trzeba było iść po nią do drogi. I ona poszła tam zobaczyć, czy jest siwa. No bo siwa to jest jej przyjaciółka. Jak zobaczyła, że nie ma siwej, no to wróciła na podwórko i poszła sobie do boksu. No i tak co jakiś czas ją bierzemy, jak idziemy po, po Epokę i po małą, i Mary też idzie po nią. Ale ona się chyba nigdy nie przyzwyczai. Arciu, jakieś inne oczy masz, wiesz? Nie miałeś takich oczu. Kury, no macie wapń! One nie widzą, Arciu. Macie, chodźcie, szybko! Szybko chodźcie! Chodźcie, chodźcie! Patrz, one nam uciekają za ten. O, chociaż jedna kura idzie. Masz, tu ci wysypię. Ja wam to... No chodź, masz, nie bój się! Arciu, musimy im wsypać do środka, wiesz? Chodź. Nasypiemy im w coś. W jakiś pojemniczek czy coś. Nie wiem, czy im nic nie będzie, jak tyle wapnia zjedzą. Także powiem wam, że Mary to jest tak ciężki przypadek. Ona tak panikuje, tak się strasznie boi. Ja nie wiem, ona przez tyle czasu się jeszcze nie przyzwyczaiła tu być. Ja myślę, że ona się nie przyzwyczai tu być, bo to już ile czasu minęło. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby ten koń tutaj był, ale no babcia zrobi jak uważa. Ten koń jest tak spanikowany. Dla mnie to ona potrzebuje jakiegoś wielkiego wybiegu z końmi.
I potrzebuje mieć jakąś przyjaciółkę i siedzieć z nią dwadzieścia cztery na dobę. Wapń ci wsypałam, zobacz, masz. Zobacz. Nie wiem, ale źrebak w ogóle fajnie ją przywitał, tak sympatycznie. Widział chyba, że ona się tak bardzo stresuje, no ale ona miała gdzieś tego źrebaka. <laughs> Ona poszła do domu i tyle. I przez okno widzieliśmy, jak ona wraca i trzeba było po nią iść. Podnieś koszyk. No i ogólnie chyba dzisiaj spróbujemy ją dać... Jesz wapń? Dzisiaj spróbujemy ją dać w to zagrodzenie tam, gdzie siwa, ale bez siwej. I podłączymy prąd, żeby ona się nauczyła, że w pastuchu jest prąd i żeby tego swojego ogrodzenia nie taranowała. No bo jeszcze jest trawa na polu, ona by mogła cały czas jeść. No ona się boi i nie chce jeść. No ciężki przypadek jesteś, ciężki. Żeby nawet ani z siwą nie stać, ani z tamtymi końmi, ani z nami. Ona idzie do domu i tyle. Ona, ona chce siedzieć w boksie. Ale zaczęła jeść, już przytyła. Pokaż, zobaczymy, jak przytyłaś. Weź się przesuń. Na bok. Na bok. A kto tutaj nie zjadł do końca? To ma być wszystko zjedzone. Ale już nie jest aż taka zapadnięta, już zaczęła jeść. Nie trzeba było ją drugi raz odrobaczać. Nie wychodzisz teraz. Teraz nie. Bo z tobą nawet nie wiadomo, co zrobić. Gdzie cię dać? Tak, nie wiadomo, co z tobą zrobić. Ostatnio patrzę przez okno. <laughs> Babcia idzie. Ze spaceru wraca z nią, z Lilą i z Rexem. <laughs> I mówi, że była na spacerku. Kura tu weszła, Arciu. I nawet Lila nie ugryzła jej. Cześć, kochanie! Wiecie, że on za mną już biega? Ale to jest karma dla kotów, idź. Patrz, budka się... Zobacz, co się z budką stało. Połamała się budka, Arciu.
Ty tu mi kur nie wołaj. Siwa, ale jak ty byś dostała kolkę, to ja nie wiem, kto by cię gonił. Ja bym cię na pewno po podwórku nie goniła. Ty byś mnie goniła. O wiem, ja bym musiała uciekać, ona by za mną biegła. To by jej kolka przeszła. <laughs> Jeszcze nie miała ani razu kolki. Chodź ci coś powiem, jak sprawa wygląda. Wiesz, co babcia mówi? Że w tych młodych kurach jest kluka. Ona chce siedzieć na... Co to było? Ona chce siedzieć, Arciu, na jajkach. I wiesz, co ja tak myślałam? Żeby dać jej parę jajek od, od kaczek. Tylko że mi się wydaje, że kura jest za sucha, <laughs> żeby wysiedzieć kacze jajka, bo kacze jajka muszą mieć odpowiednią wilgotność. Przyszedłeś jajko wziąć? A nie ma tu jeszcze jajek, wiesz, bo tutaj to emerytki to potrzebują czasu, żeby jajko znieść. Chciałeś im zabrać jajka? Nie zabieraj im jajek. Koszyk położył, za chwilę sobie będzie wkładać. Niech was nie zwiedzie, że tu jest tak mało jajek, bo one są tutaj naokoło wszędzie. Patrzcie. Widzicie? One są tak upchane, te jajka. Krysia, słuchaj, taka sprawa jest. To jest ta Krysia, czy to nie ta Krysia? Tak, to ta blada Krysia. Krysiu, sprawa jest, jajka trzeba wysiedzieć. A ty już masz taką wprawę, że mogłabyś usiąść jednak. Bo mi się wydaje, że tamte kaczki, nawet jak usiądą, to one i tak wszystkich nie wysiedzą. A co to za ładne, grzeczne gęsi? Takie puszyste, bialutkie. Takie tresowane. Jak patrzy na niego, zobaczcie. Co on ma? Koszyk ma? <laughs> Ares ma napisane idę. Idę po jajka. Coś jedzie. Kurier jedzie. Chodź do mnie, Ares. Chodź, bo kurier chyba jedzie. Brama jest otwarta. O nie, kurier wjechał na podwórko. Czekaj. Arciu, ten kurier to już chyba nas w każdej sytuacji widział. Przywiózł te kostki dla kur. Ty zobacz, jak to wygląda. Wiadro gratis mamy, Ares, do jajek. Babcia się ucieszy. Aha, Arciu, bo to ma we wiaderku leżeć, a ja myślałam, że to tak się, że to tak luzem jest. No bo były jeszcze z dziurką, ale ostatecznie nie zamówiłam z dziurką, bo one były dwa razy droższe, a zamówiłam dwa takie. A to chyba ktoś mi polecał z was też, nie? W komentarzu. Pamiętam, chyba ktoś pisał tą firmę. Wiesz co, to my chyba dziury w tym nie zrobimy, bo to takie trochę jest, niby to jest zbite, ale to jest sypkie. Jakby to chcieć przewiercić, to to się rozpadnie całe. No nie wiem, na próbę na razie wzięliśmy, najwyżej następnym razem się z dziurą kupi. Trzeba szerzej otworzyć. Nie mogę otworzyć za szeroko, bo one tą słomę całą wysypią, no tu było, było grabione. Ares, wyłaź z kurnika. Trzymaj swój koszyk z powrotem. <laughs> Musiałam mu zabrać, bo kurier by się na nas dziwnie patrzał. <laughs> Na pewno ten kurier nas nie ogląda. Dobra, idziemy po te jajka.
Dam Aresowi jedno, bo ja widzę, jak on bardzo chce. No idę ci dać to jajko, idę. No wskakuj. Oła, znowu głową zahaczyłam. Czy ja przestanę głową uderzać o ten sufit? O, zobacz, na dole jest jajko dla ciebie. To musisz, daj, ja ci potrzymam koszyk i dzisiaj ty pakujesz jajko. Trzymaj, trzymaj. Uwaga, ale trzymasz? Trzymasz mocno? Ja, widzieliście? I kto mówił, że Ares nie potrafi wkładać jajek do koszyka? Czekaj, <laughs> czekaj, bo... Trzymaj tak. Nie! <laughs> Ares! Oddawaj tu do koszyka. Puść. Poczekaj. Zostań, nie ruszaj się. Trzymaj za rączkę. Źle trzymasz. Za rączkę, bo już się za bardzo podja... Poczekaj na mnie! Arciu! Poczekaj, bo ja też bym chciała jajka zebrać. Uważaj na to swoje jajko, żebyś nie zbił. Ja mam tyle. Arciu ma jedno. Arciu, trzeba rękawiczki zamówić, bo to nigdy nie wiadomo, w co się rękę wsadzi. Teraz też było zbite jajko. Będziesz jadł to jajko? To chodź, żeby ci na ziemię nie spadło, to pójdziemy tutaj. Połóż, puść. No i wyciągnij sobie. Elegancko. I co teraz? Nie na brudne, Arciu, tutaj. Może ci otworzę, co? Otworzyć? Dobra. Mogę ci tak puk, puk w głowę? Czekaj, bo to jest za miękko. Jak mam na takim miękkim... No ale weź pysio, no bo i ucho też weź. <laughs> No czekaj, bo nie rozbiłam jeszcze. Dobra, uwaga. Czekaj, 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 czekaj. Wciągamy. Wydmuszka. Pusto. O matko. Udławiłam go. Zjedzone? A skorupka dla kogo? Dla kucaków? I co, starczy tych jajek na dzisiaj, co? Więcej nie możesz jeść. Jesteś za mały pies, żeby tyle jajek jeść. No, co mam z koszykiem zrobić? Gdzie jest mój kochany kogutek? Nie rób kogutkowi. Chodź, kogutku. Chodź się przytulić. <laughs> Czy ty masz mnie dosyć? Na pewno nie masz mnie dosyć, bo za mną biegasz. On mi bije tego. Psia psi mi bije. Czasami. Goni go. Tak nie wolno robić, ja już mu tłumaczyłam, że tak nie wolno. Nie, Arciu? Tłumaczyliśmy mu. W ogóle Ares tak już wytresował te wszystkie kury, że nie ma co gonić, bo one wracają na dali go. Krzyczymy dali go, Ares się raz przebiegnie i wszystkie kury są w środku. I Ares robotę stracił, a to była jego ulubiona robota. Nie, Arciu? Co ten piesek ma zaganiać, jak wszystkie kury wytresował? Wszystkie kury wytresowałeś, ale jak ci to poszło ładnie. Naprawdę, Arciu, masz talent do tresowania kur. A pan co w tej łyżce robi? Co to ma być? A zrobi pan papa?
Papa w łyżce. Papa. No co nie było papa? Ja nie widziałam, żebyś ty zrobił papa. Zrób papa. Dobra, okej, wyskakuj.